Szanowni Państwo, chciałbym przypomnieć i bardzo serdecznie Państwa zachęcić, że cały czas trwa społeczna inicjatywa zbiórki podpisów poparcia pod obywatelskim projektem ustawy Tak dla C P K. Jest to inicjatywa Stowarzyszenia Tak dla Rozwoju, aby poprzeć, abyście Państwo zechcieli poprzeć projekt budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego w pierwotnym zakresie, a więc w takim zakresie, który obejmował wielkie lotnisko, międzynarodowy hub między Warszawą a Łodzią ze wszystkimi szprychami kolejowymi. W ramach tego projektu bardzo ważna szprycha, która także przebiegała między innymi przez powiat złotowski, przez Okonek, Lotyń w kierunku na Bydgoszcz. Bardzo ważne przedsięwzięcie, obejmujące też w części powiat pilski. Dzisiaj powiat złotowski jest częściowo wykluczony komunikacyjnie. Można to zmienić właśnie poprzez realizację projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego. W tym zakresie należy to zrobić, należy do tego dążyć, ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić w dzisiejszej sytuacji politycznej bez Państwa poparcia. Dlatego zachęcam do odwiedzania strony internetowej. Tutaj myślę, że redakcja podlinkuje, gdzie można te podpisy zbierać, pobrać karty do zbierania podpisów, te podpisy zbierać, wysyłać. Ta inicjatywa cały czas trwa, my je zbieramy, zbieraliśmy je w Pile, zbieraliśmy w Wągrowcu, zbieraliśmy w Skokach, w innych częściach, w Łobżenicy, w innych częściach naszego regionu. I myślę, że warto, żebyśmy się wszyscy w to włączyli, bo to jest kwestia ambicji rozwoju gospodarczego, komunikacyjnego naszego państwa, ale przede wszystkim u nas na dole jest to kwestia rozwoju północnej Wielkopolski. Dlatego Państwa bardzo zachęcam i głęboko proszę o włączenie się w inicjatywę zbierania podpisów poparcia.